Hej, jestem Kierzu, a to jest gra R U S E. Dzisiaj mamy dziewiątą już bitwę. Niestety ostatnia misja Włochów. Dziewiąta bitwa o Monte Cassino. Hmm. Szkoda, że tu Polaków nie ma. Dobra, dwudziestego stycznia jedenastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. Dzięki kolejnym uzupełnieniom... O, jeszcze raz. Ech. Dzięki kolejnym uzupełnieniom alianci zdecydowali się raz na zawsze otworzyć drogę na Rzym. Generał Sheridan, który utrzymywał centralny odcinek frontu, zapewniał również efektywne wsparcie powietrzne kolumn, kolumnom wojsk alianckich. Ułatwiło to ich atak na niemiecką twierdzę na Monte Cassino. Mimo iż generał von Richter stracił swoją ufortyfikowaną, ufortyfikowaną pozycję, jego umiejętnie przeprowadzony odwrót pozostawił gorzki smak na ustach zwycięskich aliantów. O, jakoś tak przeczytałem to. A tak, taki dzień jest dzisiaj jakiś taki. Dobra, zaczynamy. Podoficer jak zawsze. O, filmik z demo.
Pułkownik Sheridan, co słychać? Jestem Kate Garner, Służba Wywiadu Wojskowego, Departament Wojny.
Zechce pani wybaczyć, ale to centrum dowodzenia. I co?
Ja tutaj robię? Przynoszę generałowi Sheridanowi pierwszą gwiazdkę, nowe rozkazy i czułe słowa z Pentagonu.
Z takimi wieściami witamy we Włoszech.
Gratulacje, Joe. E, generale. Wspaniale. Zasłużyłeś sobie.
Niesamowite. Dajcie mi chwilę, żebym mógł do tego przywyknąć.
Jeśli mamy kiedyś dotrzeć do Rzymu, to przywykaj nieco szybciej.
Tak.
To spojrzenie.
Sztab Generalny formuje nową grupę operacyjną pod waszym dowództwem.
Wraz z pięćdziesiątą siódmą bombową lokującą się na lądowisku.
Bombowce stanowią część grupy operacyjnej?
Tak. Waszym zadaniem będzie ochrona naszych instalacji i koordynacja ataków naziemnych. Wracamy do ofensywy i... Co to do diaska było?
Najwyraźniej szkopy sprowadziły artylerię. Jak mniemam, zamierzają złapać bombowce na ziemi.
Wyślijcie je w powietrze i to gazem. Niech lotnicy pokażą, co potrafią. Andrew, możecie podać nam pozycję tej artylerii?
Zauważono artylerię wroga, pół... Y, generale.
Są na Monte Santa Croce.
Generale, bombowce B dwadzieścia pięć czekają w gotowości.
Spoko. Ach, ale jestem podekscytowany, będziemy samolotami moimi ulubionymi jednostkami. Kliknij na ikonie bombowca w panelu szybkiego ataku, by go wybrać. Spoko. A tak jak mówiłem w zeszłym odcinku, tam patrzyłem na drugi odcinek, co może coś ciekawego, dlaczego ma tyle wyświetleń. A okazało się, że nic ciekawego nie było. Po prostu są inne filmiki i po prostu tak wyszło, że ten mój filmik drugi jest w tych filmikach innych. Chyba wiecie, o co chodzi. Bombowce mogą wziąć na cel niezidentyfikowane jednostki.
Po każdym nalocie bombowce będą musiały wylądować.
Czyli U. Aha, czyli U F O?
Te armaty nie wdrapały się same na górę. W okolicy musi być zamaskowana baza.
Co ty nie powiesz, chłopie? Ma tu jakiś folder, który? A, nie, nie będzie zbyt ciekawy. Heh, te miasta fajnie wyglądają, jakby satelity tak z góry. Bombowce muszą powrócić na lotnisko, by uzupełnić amunicję.
Dobrze, dopilnujmy, by nikt więcej już nie hałasował.
Okej.
Hmm?
Znaleźliśmy ich bazę.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ruszajcie i zajmijcie się nimi.
Baza artylerii. Spoko, spoko, spoko. Hmm, przydałoby się zrobić jeszcze jeden. Cyk. Kliknij. Teraz ile masz? Spoko. Gdzie myśmy tu zaczynali? O, to już nie ma tej bazy. Bombowce są efektywne przeciwko budynkom nieopancerzonym jednostkom. Ok. A, jeszcze jeden wyślemy. Nie, zbudujemy. Co nam szkodzi? Unikaj atakania, atakowania opancerzonych celów bombowcami. Ok. Gdzie mamy tych by... Są bytole, co whatever. Hmm. No tak, misja jest prosta, przyjemna. Można się na szybkiego albo na wolno. Na wolno to znaczy, że można to wszystko bombardować. To wszystko. Ale ja... Hmm. Zobaczymy, jak długo będzie trwać ten odcinek. A się zbombarduję. Co nam szkodzi. Dobra, jeszcze. No to bit... Kurde. Dlaczego, dlaczego trzeba tak długo czekać na blitza?
O, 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 o. To się zniszczy. Ale gdzie rzeczy to zniszczą? Raz. Dwa. Trzy. A dwa wystarczy. On znowu jakieś umocnienia. Come on. Come on. Bum, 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 bum. To musiało boleć. Mhm. Są jeszcze te czołgi? Są. Cztery bombowce. Raz, dwa. Chyba będzie jeden K M. Tutaj się wyświetla to. Ta artyleria jest ślepa normalnie. Ach, te komputery. To S I. O! Się się tutaj. I tutaj. O. Będzie gites. Dobra, jakoś będę tak dawać, żeby się nie był nudny ten odcinek. Dobra, pomożemy tym W T P M-u. O cholera! Ha! Ale jazda. Kurde. A, uciekaj! Szybko! Uff, całe szczęście.
Ja pierdziu. O.
Imponujące, ser. Pańska reputacja jest w pełni zasłużona.
Dobrze. Bardzo dobrze. Kontynuujmy naszą operację.
Na czym stanęliśmy? Tak, nowa ofensywa. Pułkowniku Campbell, zechce pan?
Francuski korpus ekspedycyjny będzie nacierał przez góry.
Rozumiem, czemu dali mi bombowce. Jeśli Niemcy się tam okopali, będzie piekielnie trudno ich wykurzyć.
Otóż to, dlatego musicie skoordynować uderzenie Francuzów z nalotem B dwadzieścia pięć. Następnie Wetherby i to, co zostało z jego grupy, poprowadzi ofensywę dalej. Zwróćcie uwagę na nasze składy, Sheridan. Zaopatrzenie to podstawa, a naczelne dowództwo pomoże nam tylko trzykrotnie.
Hm, generał Wetherby.
Jeśli nie dla niego, zróbcie to dla jego ludzi, kapitanie Kowalski. Ponieśli już dość strat. No i na koniec oddziały brytyjskiej siły Commonwealthu uderzą wówczas tutaj.
Ostatnia sprawa. Mamy pewność, że niemiecką obroną kieruje generał von Richter.
A, stary znajomy. Doskonale przeprowadził odwrót Afrika Korps. Hmm.
Znacie go? A więc nie muszę mówić, że jest niebezpieczny.
Ostrożnie! Rozstawiają samobieżne działa pelot wzdłuż tras naszych przelotów. Pozbądźcie się ich, inaczej wytłuką nam bombowce. Musimy zacząć od ich zniszczenia.
O. Że bombowcy się zrobi tak. Wyśle się tutaj. O, o.
Ser, ulepszona logistyka usprawni dyslokację.
No nareszcie blitza może robić. No. Co można czekać? A się czy wybuduje. Co to jest? Pewnie lekka. Hm. Droga no, donikąd? A no. Jak se tu radzą Francuzi? Nie za fajnie.
Dobra, blitz'a trzeba już robić. Jak przejadą wszystkie. Jeszcze... Jeszcze... Okej.
Świetnie. Teraz nasze wojska będą przemieszczać się szybciej. Błyskawicznie uderzymy na czołgi Pelot.
Hm. <laughs> Ciekawe są te zniszczenia. O, czołgi. O. Mamy szpiega? Mamy. To może niszczyć... Atakować? A może.
Bardzo ładnie. Piloci wiszą ci kolejkę, co?
Sir, Niemcy zdobywają przewagę w powietrzu.
Pułkowniku, tracimy bombowce. Radzę rozpocząć ich budowę. Potrzebne nam wsparcie jednostek powietrznych Weatherby'ego. Widzicie ten bunkier? To umocniona pozycja, ale odpowiednią ilością bombowców zdmuchniemy ją bez wysiłku.
Ile? Trzy naloty bombowe zniszczą ce ciężkie, umocnione pozycje obronne.
Mówi Leduc. Liczymy, że albo zniszczycie bunkry i gniazda K M-ów, albo dostarczycie nam dużo łopat i krzyży.
Francuskie natarcie zwalnia. Potrzebna im nasza pomoc w realizacji planu.
Czyli drogę dla Francuzów. Okej.
Agent wysłany do sektora z misją szpiegowską zakończył działania. Rozpoczęto walkę.
Aha, blica mam. Dobrze.
Jest dostępny w całym sektorze.
Hm?
Raport. Skład zaopatrzenia.
Przecież słyszałem trzy.
Generale, jeśli znów zastosujemy fortel Blitz, samoloty polecą szybciej.
Hmm, nie rozumiem.
Dziękuję, generale. Wykurzymy ich z lasów.
Co się tam do cholery wyprawia, Sheridan? To opóźnienie jest nie do przyjęcia. Płacę za nie pojazdami. Zagrażacie całej operacji.
No.
Jednostka rozpoczyna ostrzał nieprzyjaciela. Jednostka ma mało paliwa i amunicji. Wraca do bazy.
No. Nareszcie.
Bardzo dobrze, generale. Generale, Niemcy ustanowili nową linię obrony, dowodzoną ze sztabu na Monte Cassino.
Uff, trzeba będzie zniszczyć.
Musimy się pośpieszyć i zniszczyć sztab wroga.
Ci naotów? O Jezu. Szybko, szybko, szybko. Wszystkie bombowce muszą wrócić.
Rozpoczęto rekrutację.
Szybko, szybko.
Wskazano cel. Zniszczyć go.
Jakieś dodatkowe? Jeszcze nie.
Nowy fortel jest dostępny.
Mhm.
Ruszać do celu z pełną prędkością. Fortel przestał działać.
To jest piechota. A, i Spoko. Linia Barbary.
Skończono wznoszenie budowli. Jednostka rozpoczyna ostrzał nieprzyjaciela. Wroga jednostka zniszczona. Brak amunicji. Jednostka wraca do bazy.
A tu pokazuję jakie krzoki, a tu kurde taka walka się dzieje.
Raport. Nasze jednostki są pod ostrzałem. Wroga jednostka zniszczona. Samolot wraca do bazy uzupełnić zapasy.
No. Na szybko te cele trzeba. Właśnie.
Joe, nasi brytyjscy koledzy też utknęli. Mógłbyś im pomóc?
Okej.
Dowódco, otrzymaliście rozkazy. Zniszczyć cel.
Mhm. I desantowe?
Wroga jednostka zniszczona. Jednostka rozpoczyna ostrzał nieprzyjaciela.
O, przepraszam za taką przerwę, cisza, ale mama przyszła z... Przyniosła szklankę z sokiem z aronii i, i żelazo. No, zażywam żelazo, bo mam niskie.
Skuteczne uderzenie! Dziękujemy za pomoc, generale. Jesteśmy gotowi do ataku.
Musicie zniszczyć niemieckie fortyfikacje, zanim spowodują zbyt dużo ofiar.
Cholera, szybko. Hm. E, ci Francuzi to są nie, niezłe. Dobry pomysł mają. Się wyśle działa Pepanc. Szybko, szybko, szybko. Jeden pełny nalot.
Jednostka donosi o uszkodzeniach. W tym składzie nie została nawet kropla paliwa.
Come on. Naprawić, cholera.
Raport. Jednostka ucieka. Otrzymujemy informacje o ciężkich stratach.
Się to, się to pali.
Nasz szpieg opuścił sektor.
Da, szybko, szybko, szybko. Go, go, Power Rangers! O, dwa. O, dwa, P L. <laughs> Bum, bum. Cholera. Kogo nas z ziemi? Kościół niezniszczony? Nie, zniszczony. Cholera, uciekaj, chłopie!
Dobra robota, generale. Udało wam się ograniczyć straty.
Monte Cassino poddało się. Teraz wzgórze jest nasze.
Nieźle jak na pierwszą misję w randze generała Sheridan. Podczas następnej wycieczki odwiedzimy Koloseum.
Generale, Niemcom znowu udało się sprawnie wycofać na nową linię obrony.
Znowu? Czyli, jak rozumiem, na razie jeszcze nie otwieramy szampana.
Uff, szkoda. Ech. To szkoda, że to nie jest zgodnością historyczną, że zniszczył, że trzeba było zniszczyć kościół. No, zniszczono kościół, ale dobrze. Przynajmniej chociaż w tej wirtualnej rzeczywistości ten kościół nie został zniszczony. Hmm, czas rozgrywki dziewiętnaście mi-, minut trzy sekundy. No, wiedziałem, że to będzie krótki odcinek, ale przyjemny. Dla mnie bardzo przyjemna misja. Ulubiony fortel, Blitz, ulubiony oddział B dwadzieścia pięć, Michel, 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 a jakoś tak. Bombowiec. <laughs> Rozkazu na minutę dwa do jednego, bilans ofiar dziewięć kropka cztery do jednego. To, to tyle. Aha, właśnie! Jest znajomy? U, nie ma nic, szkoda. Ale pozdrawiam go serdecznie. Jak zawsze będę z-, coś z nim nagram. Będę za półtorej miesiąca po głównych testach gimnazjalnych kupię sobie Bat-, Battlefield Bad Company dwa i będę z nim nagrywać. Chyba on będzie nagrywać to na swoje konto, ale jeszcze zobaczymy, co z tego będzie. No to tyle. Y, komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.